Cześć, witajcie w 46. odcinku Dziennika Maszynisty. Ale trzmiel. Dzisiaj służba na Tamarze. Mam nadzieję, że <laughs> dzisiaj się nic nie popsuje. <laughs> Zapraszam do oglądania. Takie szybkie oględzinki z tej strony. Tamtą stronę już mamy ogarniętą. Co najważniejsze, paski. Czy nie ma przesunięć? Czy tutaj pióra resorów nie są popękane? A plomby są, czyli nikt paliwa nam nie chciał ukraść. Paliwa mamy 4050 jakoś, więc powinno styknąć. <laughs> Tu paski w porządeczku, tu też, tu też. Pióra resorów w porządeczku. Tutaj dosypuje się piasku i sobie tędy leci pyk, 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 pyk. Aż tutaj i tutaj mamy piasecznicę. Piękna pogoda. Dobrze, że już jest długo jasno i szybko jasno się robi. To ta nocka może wyjdzie. Oh. Trochę źle się czuję, mam straszną zgagę, ja pierdzielę. Masakra. Mam nadzieję, że niedługo przejdzie. I tradycyjnie musimy zaczekać, aż ta niebieska ikonka przestanie nam mrugać. To niestety trochę trwa. Jak jest ciepło, to chyba troszeczkę szybciej to wszystko jednak się dzieje. Dobra, wykasujemy sobie od razu kilometry, żebyśmy wiedzieli, ile przejechaliśmy. Bo ja sobie to wszystko skrupulatnie notuję, żeby potem, jak pójdę na emeryturę, żeby mieć taką pamiątkę i wiedzieć, ile kilometrów przejechałem i jakie brutto przewiozłem. Macie też tak? To pytanie oczywiście do kolegów po fachu, jeśli oglądają. Sukces pierwszy jest odbębniony, Tamara odpaliła. Ale popatrzcie tutaj. To jest to, za co kocham normalnie tą pracę. Takie piękne widoki. Masakra. <laughs> Naprawdę, to mi się w tej pracy podoba, że często z takich trudno dostępnych miejsc dla zwykłego śmiertelnika ja sobie tam z samego rana jadę i mam takie piękne widoki. I to bez względu na to, czy to jesień, zima, wiosna, lato. Naprawdę, przyroda potrafi zaskakiwać i w takich tak pięknie niekiedy jest, że szkoda, że nie mam takiego super aparatu, którym mógłbym to tak uwiecznić, ale i tak wydaje mi się, że To, co tak gołym okiem widać, to i tak nie oddaje żadne zdjęcie, więc naprawdę jestem mega szczęściarzem, że mam taką zajedwabistą robotę. <laughs> I jak widzieliście, dojechaliśmy już do Kłodzka. Jesteśmy w trakcie robienia manewrów i uproszczonej próby hamulca. I jedziemy za chwilę z powrotem do Ścinawki. Taki mamy króciutki skład, chyba tylko 14 wagonów będziemy ciągnąć do Ścinawki. I potem będziemy jechać do Nowej Rudy Słupca ponoć na kopalnię i tam jakieś wagony mamy ładowne do zabrania. Póki co widać księżyc, widać. Póki co ta marka idzie bez problemu. No ale to luzem jechaliśmy i miała z górki, więc dzisiaj się nie zepsuj. <laughs> Ostatnio jak z tego toru wyjeżdżaliśmy, to się popsuliśmy, więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie troszeczkę inaczej. <laughs> Ten pociąg wjeżdża i my po lewym do Ścinawki. Jesteśmy już w Ścinawce. Wjechaliśmy sobie przez ten przejazd, tam zostawiliśmy te 14 wagonów. I teraz tutaj na haku będziemy mieć dunkary. Musimy dołożyć je do tamtego składu, żeby kopalnia miała co ładować, bo tam jakieś dwa różne składy ponoć do innych miast. Kurczę, powiem wam, szkoda, że już się robi ciemno, bo tu są takie piękne widoki o tym zachodzie słońca. Tutaj jest taka fajna góra, Szczeliniec. Jest normalnie płaska <laughs> Jak stół. Więc jeśli ktoś byłby w okolicy, to polecam sobie wejść na Szczeliniec. Jest tam schronisko, miejsce do spania, jakieś namioty. Pierwsza klasa. Dobra, jesteśmy sobie w Ścinawce i można powiedzieć, póki co ta mareczka nawet pod górę z wagonami dała radę. Troszeczkę obawy miałem, ale myślę, że dzisiaj bez żadnego defektu. Chociaż patrząc na wyniki oglądalności, to taki defekt by się przydał, bo z ponad 100 tysięcy wyświetleń poprzedniego filmu, no to robi zdecydowanie mega wrażenie. <laughs> Mam nadzieję, że tym odcinkiem zbliżymy się chociaż w połowie do tego wyniku. I czekamy na semafor, żeby wyjechać do Nowej Rudy Słupca.
Gówno prawda.
Cicho tam, <laughs> żeby było widać, jaki łuczek jest fajny. Wygląda, jakby to w miejscu stało. Jesteśmy już na bocznicy w Nowej Rudzie Słupcu. Kurde, jak tu głośno, mam nadzieję, że coś słychać. Wagony załadowane. Tutaj mamy te próżne, które przywieźliśmy. Toalety nie ma, więc trzeba siusiu gdzieś zrobić. Tylko gdzie? Kurka, felek. Tam stoi SM30 chyba, o ile dobrze pamiętam. Plan jest taki, że zjeżdżamy z tym do Ścinawki, odstawiamy gdzieś na boczne tory. Jedziemy po raz kolejny luzem do Kłodzka. Stamtąd zabieramy próżne wagony, odstawiamy je w Ścinawce i to chyba będzie na tyle dzisiejszej roboty. To jak na towarowych nigdy nie można sobie wszystkiego zaplanować. Wszystko zależy, czy tutaj kopalnia będzie ładowała wagony te próżne. Więc wszystko zależy od nich właściwie. Dobra, idę siusiu, bo nie byłem od 4 godzin. Już trochę ciśnie. <laughs> I tam stoi sobie ta SM30. I zrobimy test świateł Tamary i latarki, którą mamy. Długie światła na Tamarze. Nie za bardzo tam rozświetliło. I teraz latareczka nasza.
No. <laughs> Latarka świeci lepiej niż światła z lokomotywy. No, ja jestem zadowolony. I wyjeżdżamy już do Ścinawki. <laughs> Dobre oświetlenie latarką. Doświetlenie terenu. Jesteśmy już w Ścinawce po manewrach. Jedziemy luzem do Kłodzka zaraz. Jesteśmy już w Kłodzku Głównym. Wybaczcie, że ten odcinek taki troszeczkę mam wrażenie inny niż zawsze, bo strasznie mało mówię, a wszystko to jest spowodowane tym, że zawsze ktoś ze mną w kabinie siedzi. Jak nie manewrowy, to ustawiacz, jak nie ustawiacz, to rewident. No i to tak dzisiaj jest troszeczkę inaczej. Mimo wszystko mam nadzieję, że i tak wam się ten odcinek spodoba. Mimo wszystko mam nadzieję, że i tak ten odcinek wam się spodoba. Jechaliśmy teraz luzem, tak jak wiecie, do Kłodzka. No i niestety opóźniłem o parę minut kolegę z KD, który jechał ostatnim pociągiem z Wrocławia. No, troszeczkę wydłużyłem czas jazdy, ale to wszystko spowodowane było tym, że no, stan techniczny tych torów, okej, może wygląda, że jest wszystko git, ale 100 na godzinę na takim sztywnym tutaj zawieszeniu, taką lokomotywą, to kurczę, przypomniałyby się czasy ET22. Normalnie przy 70, przy 80, jak jechałem, no to normalnie wszystko skakało. No i już z powrotem miałem nalot <laughs> kolegów. Tak więc nie pamiętam już, na czym skończyłem, ale coś tam było o właśnie stanie technicznym, że się przypomniałyby się czasy ET22. Przydałoby się tam, żeby plaser jakiś przejechał tą linią do Ścinawki, bo jest tam drogowo 100 na godzinę, ale naprawdę, no już momentami to w szynobusie zaczyna człowiek.
Tak o jechać. Więc no, raczej bym się obawiał, że jakbyśmy jechali rozkładowo, to wypadlibyśmy z szyn i w ten piękny rzepak gdzieś byśmy tam zanurkowali, nie? <laughs> Oczywiście tak by się nie stało, ale nie pomyślałem, że o tej godzinie, kurczę, jeszcze pociąg nasz jest. No faktycznie, no po północy, no to akurat jego czas, więc mam nadzieję, że za dużo go nie opóźniłem, że kolega nam wybaczy. Za chwileczkę manewry i haratamy do ścinawki. Mam nadzieję, że już bez żadnych, że znowu bez żadnych przygód. Aha, i tak, kurczę, zawsze na sercu te loga są. Chciałbym podziękować za koszuleczkę Tymkowi. Dzięki wielkie. Mam nadzieję, że oglądasz ten odcinek. <laughs> I mamy tutaj całą flotę pojazdów kolei dolnośląskich. Raz, dwa, trzy, cztery. Tam na torze piątym widzę jeszcze kibelek jest. 45, szynobus. Trochę tego się najechało tutaj. I już w peronie czekamy, aż kolega z końca składu przyjdzie tutaj do nas do kabiny. Zgłosimy gotowość i będziemy gotowi do jazdy. I już praktycznie jesteśmy po robocie. Jak widzieliście, papierki uzupełnione. Wykaz pracy mamy zakończony. I teraz tak zobaczyłem, bo musiałem spisać, ile paliwa zużyliśmy. A zużyliśmy, kurczę, już zapomniałem, <laughs> 285 chyba litrów. Ale popatrzcie, ile od nowości ta maszyna spaliła paliwa. 480 322 litry paliwa. Masakra. Z takim zbiorniczkiem, no to chyba byśmy tak picobello, byśmy jakieś auto z salonu dostali. To chyba do śmierci naszej albo tego auta to byśmy nie wyjeździli tego paliwa. Kurczę, masakra. Ale tak na luzie 9 litrów na godzinę spala, więc jak na taki kolos, to nie jest jakoś mega wielkie, mega dużo. Przejechaliśmy dzisiaj 86 km i 630 metrów, więc wynik taki robiący wrażenie, szczególnie, że przecież jeździmy tylko wokół komina. Zdarzało się kiedyś tak, że no, przez całą służbę zrobiło się 0. <laughs> Ale to jeszcze inne czasy. Dobra, no to pomału się zawijam. Tak patrzę, kurczę.
Miałem coś wam mówić, ale no wiecie, ja lubię tak na bieżąco, jak się coś dzieje, to wtedy mi takie historyjki jakieś wpadają i nawiązuję do tego. A teraz już tak po czasie, no trudno, poczekamy na następną służbę na towarowych. Może wtedy będzie więcej czasu, żeby tak coś opowiedzieć. Jeszcze muszę tylko w swój kajecik tutaj wpisać dane, bo nic nie mam, kurczę. Trzeba brutto dopisać. Na chwilę obecną mamy bez tej służby dzisiejszej 768 390 ton przewiezione, a netto 484 103. To dzisiaj jeszcze dojdzie, myślę, że netto to chyba tam 1200 było, a brutto to będzie trochę więcej, bo mieliśmy te składy po 600 ton, jeden to no około 2000, 2000, nie, to razem to łącznie to 3000 ton brutto żeśmy dzisiaj przewieźli, tak mniej więcej. Dobra, to za chwilę się jeszcze zobaczymy na podsumowaniu. Dobra, to już nawet w swoim kajecie wszystko uzupełniłem, więc na nas pora. Bieg jałowy. Okej, to trzeba pozabierać te wszystkie jakieś rozkazy pisemne. O, bateryjki, żebym nie zapomniał. O, przestały się ładować. <laughs> Akurat, dobra. Za chwileczkę zrobimy sobie oględzinki takie na szybkości. Czy się nic się nie zepsuło w międzyczasie. Ale no niestety, jak tylko ruszyliśmy Tamarą, to było słychać, że zestawy kołowe są troszeczkę podkute. Podkute to znaczy, że ma płaskie miejsca i wiecie, i tak jak jedzie koło sobie po szynach, to jest takie tutu, tutu.
Trach! Jest tak silna wibracja w mieszkaniu, że się nie da opisać. Du, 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 du. Co zrobić?
No, to jest podkucie. <laughs> Profesjonalnie wytłumaczone jak zawsze. Dobra, bo ja tu za chwilę, no, za chwilę będę gadał, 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 gadał. A czas do domu. Nie ma dla nas pracy już więcej. Jeszcze jakiś popych chyba jest do zrobienia, ale to kolega z Gagarina prawdopodobnie pojedzie. W sumie szkoda, bo przejechałby się człowiek. <laughs> Zawsze to urozmaicenie. A na kanale to no nie było żadnego popychu jeszcze. Dobra, widzimy się na dole. No. Aj Piotrek, ty to się rozgadasz, to...
I po co no? I już. Cisza, spokój, ptaszki zaczynają ćwierkać. Tak teraz patrzę i kurczę, to jest ta Tamara, która nam się ostatnio popsuła. Dobrze, że teraz się skapnąłem o tym, bo tak to bym w większym stresie był. A tak, wszystko na spokoju. Tu stąd, kurczę, ten płyn nam wyciekał. Ale pamiętam, ale tu kałuża była, fontanna normalnie. Aha. <laughs> No tu będzie ten niedługo klocek do wymiany. Paliwko. O, troszeczkę ubyło. Jak trochę pojeździliśmy, więc nie ma co się dziwić. Paseczek jest, elegancko. Ta, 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 ta. Dobra. Czekajcie, bo właśnie rzuciło mi się w oczy na tamtym wózku. Patrzę, czy to tutaj też jest. Nie ma. Tu jest specjalny taki przyrząd. Niech ktoś napisze w komentarzu, do czego to jest potrzebne. O kurczę. Jasny gwint, na sam koniec się człowiek ubrudził. Dobra, jeszcze takie szybko. Z drugiej strony baterie wyłączone. Okej, światła wyłączone, to zarzucone. Tu, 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 tu. Trzeba obejrzeć, bo całkiem możliwe, że mój były instruktor przyjdzie na maszynę. <laughs> To żeby nie było niespodzianki żadnej. Pyk, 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 pyk. I dobra, przyszedł czas na podsumowanie. Dzisiejsza służba przebiegła bardzo pozytywnie. Mieliśmy troszeczkę kilometrów do wyjechania, ale na szczęście udało się wszystko zrobić sprawnie. Maszyna się nie psuła tym razem, bo po ostatniej służbie czułem taki, no troszeczkę niedosyt, że to tak wszystko wyszło. Więc dzisiaj te 80 kilometrów, które zrobiliśmy, usatysfakcjonowało mnie. Przy okazji odwiedziliśmy bocznicę, na której dawno nie byliśmy. Tam też troszeczkę trzeba umiejętności, bo jest wszędzie z góry albo pod górę, więc z tym bruttem jak się jedzie, no to trzeba troszeczkę uważać, żeby za bardzo nie przyciąć, nie rozerwać składu, albo nie wiem, za mało gazu dodać i stanąć pod góreczkę. Więc raz na jakiś czas fajnie się tak przejechać i taką wewnętrzną satysfakcję czuć. To tyle. Nie będę przedłużał. Jeśli Wam ten odcinek się spodobał, Zachęcam do pozostawienia łapki w górze, komentarza oraz kliknięciu w subskrypcję i dzwoneczek. Oprócz tego zapraszam Was serdecznie na moje social media, na Instagramie oraz Facebooku oraz na serwer Discord. Mamy tam świetną społeczność, możemy sobie porozmawiać na każdy temat, więc serdecznie zapraszam. A i przypominam jeszcze o możliwości zakupu plakatu nawiązującego do mojego kanału z moją podobizną. To tyle. Dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Siemaneczko. Cześć. I ostatni rzut oka na lokomotywę. Światło się nie świeci w kabinie. Okej, dobra. Nigdy nie jestem pewien. I tam autobus w barwach Kolei Dolnośląskich. O proszę. <laughs> Aha, tak, bo przecież jest zamknięcie w ciągu dnia i jeżdżą tutaj autobusy komunikacji zastępczej na odcinku Ścinawka Kłodzko Główne. No tak, kurczę. No to wszystko wyjaśnia. Siemano.